Cześć, to Mich22ize i witam was w kolejnym filmie. Jest to mój 100. film na kanale i dlatego powinienem z tego zrobić special. W sumie też jest taki filmik specjalny, ale to będą głównie zmiany, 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 bo robię dużo zmiany na kanale i postanowiłem, że skondensuję to do jednego filmiku, ponieważ z zapowiedzi tych zmian takie małe przebłyski już widzieliście w postaci dwóch filmików na kanale. Mianowicie recenzji Tom Zacza z Zagrajnika, recenzji Limbo, która właśnie nie była moja, tylko Tom Zacza, oraz ostatniej recki Infamousa, w której nie tylko ja gadałem, ale także Seba, mój znajomy. I właśnie te sprawy, które właśnie tym wymieniłem, są zwiastunem zmian na kanale, ponieważ też pojawiło się tam autor, że jestem autorem, czy to ktoś inny. I głównie dlatego to wprowadziłem, bo chcę też was zaangażować w ten kanał, nie tylko żebym ja robił, żebym ja czytał i ewentualnie moje tam grono znajomych, ale też chcę was zaangażować. Wiem, że co prawda mam tylko 150 widzów i to jest mało, ale po prostu chcę, żeby już nawet od tak małej popularności, żeby mój kanał był takim jakby hubem dla innych ludzi do też promowania swojej działalności, jeśli ktoś takową robi. Oczywiście nie będzie to tak, że wszystko rzucam cokolwiek bez sprawdzania w ogóle, tylko jakieś tam normy jakości muszą być. I właśnie pierwszą sprawą, tutaj pierwszym punktem, jaki mam napisany, jest nadsyłanie tekstów. I chciałbym właśnie na maila, który wam się pojawia tutaj na ekranie, mich22ize@gmail.com. Możecie, jeśli mi piszecie jakieś recenzje, jeśli macie jakieś teksty, które chcielibyście, żebym ja przeczytał, ja nagrał lub ściągnął z netu gameplay, zrobił z tego wersję wideo tej recenzji tekstowej, którą mi nadeślecie, to właśnie możecie mi nadsyłać, ja chętnie się tym zajmę, wprowadzę też korektę, zobaczę, co tam się nadaje, co można by było poprawić tak, żeby ten materiał był lepszy, żeby ten tekst był lepszy, żeby po prostu zrobić to całkiem dobrze. Ewentualnie mógłbym tam też coś dodać pod siebie, jeśli daną grę na przykład grałem, ale jej nie dokończyłem. I nie wysyłajcie mi recek gier, których recenzje już są na kanale, ponieważ po prostu nie chcę się powtarzać. Więc nadsyłajcie tylko recki gier, których nie ma na kanale i oczywiście jeśli chcecie, więc tam na przykład Joyko, Patryko, Tomzacz też mógłby coś tam napisać jeszcze. Ktokolwiek chce, to na tego maila wysyłajcie mi po prostu swoje prace. Oczywiście jeśli chcecie, żebym zrobił z tego wersję wideo. Drugą sprawą jest to, że jeśli na przykład ma ktoś z was całkiem spoko głos, dobry mikrofon, to jest ważny, dobry mikrofon, to może też użyczać swojego głosu w moich materiałach. Po prostu jeśli ktoś chciałby, żeby jego głos był użyty w materiale, a ma dobry mikrofon i całkiem spoko głos, to możecie też na tego maila podsyłać próbki nagrań, jeśli będą całkiem spoko, nie będą jakoś bardzo złe, jakoś tak fatalne, fatalne, to prawdopodobnie przyjmę, ale to też zobaczymy i wtedy na przykład mogę zrobić tak, że te recenzje, które mi podsyłacie, będą czytane niekoniecznie przeze mnie, tylko przez inne osoby, a ja będę to montować, więc po prostu chcę to Tak pomieszać. Moje teksty będą czytać inne osoby, teksty innych osób będę czytać ja, teksty innych osób będą czytać inne osoby i po prostu chcę to tak wymieszać, żeby na kanale była różnorodność, żeby różni twórcy mogli się zaprezentować. I oczywiście jeśli ktoś ma swoją twórczość, czy to kanał na YouTubie, czy to jakiegoś bloga, czy stronę internetową, czy cokolwiek innego robi, to oczywiście linki tam do kontaktu danej osoby będą w opisie oczywiście, jeśli ktoś będzie chciał, bo to wszystko jest opcjonalne, ja tam równie dobrze nie muszę dawać, kto to przeczytał, jeśli ktoś chce pozostać anonimowym, ale raczej zgaduję, że mało kto by chciał tak, przynajmniej z mojej perspektywy. I może też jeśli na przykład Maxior by chciał, chociaż on ma ponad 2 razy więcej widzów ode mnie, ale jeśli byś chciał, Maxior, to też możesz jakiś materiał cały do mnie zrobić, możesz użyczać głos, możesz napisać tekst, jak chcesz. Jeśli cokolwiek chcesz, czy na przykład Rysiek z Linksboxa, czy jeszcze Jarek z Together with Fun, czy jeszcze któryś z tych mniejszych kanałów. Jeśli chcielibyście zrobić jakikolwiek film na mój kanał, to zachęcam bardzo. Dzięki temu też i wy będziecie mogli mnie promować i ja was, więc to będzie taki kącik wzajemnej adoracji, więc jeśli ktoś też ma swój kanał na YouTubie i chciałby zrobić cały materiał, niekoniecznie tylko częściowo się tam udzielać, tylko na przykład cały materiał, jeśli ktoś robi i chciałby zapostować to na moim kanale, to również do tego zachęcam pod tego maila wysyłanie materiałów, tylko lepiej jeśli na przykład nie, że macie już tam gotowy materiał, tylko na przykład planowalibyście po tym materiale zrobić jakiś film na mój kanał, to lepiej po napisaniu tekstu, żebym po prostu sobie zobaczył i ewentualnie tam skorektował, co tam jest i też już gotowy materiał, to tam na pewno jedną rzecz, jaką będę dodawać, to to przeczytali albo autor, albo cokolwiek tam będzie do napisania, to co zawsze daję w rogu. Zresztą pewnie teraz się też tutaj pojawi, o co mi chodzi. No i to wszystko jest głównie, jeśli ktoś chciałby moim widzom zaprezentować właśnie swoją twórczość. Nie będę w to za to w żaden sposób płacić, więc to jest zupełnie dobrowolne, jeśli ktoś chce. I właśnie, jeśli ktoś chce, bo na przykład też dotacji raczej na razie nie będę wprowadzać na mój kanał, bo to trochę za wcześnie, ale na przykład jak ktoś wprowadza dotację, to nie widzę sensu hejcenia na to, bo to przecież wszystko jest dobrowolne. Nawet jak teraz nikt mi nie będzie przysyłać tekstów, nikt nie będzie chciał użyczać głosu i w ogóle nikt nie skorzysta z tych opcji, które ja daję, to też się nic nie stanie. Po prostu materiały będą tak jak były, nie będzie ich częściej, nie będzie ich więcej, nie będzie różnorodności na kanale, po prostu pozostanie tak jak jest. Chociaż ja też chcę wprowadzić od siebie trochę nowości, mianowicie też chcę zdobyć recenzję sprzętu. Prawdopodobnie jutro po tym jak nagram tego vloga wezmę się za recenzję tutaj tych słuchawek i będzie to właśnie recenzja sprzętu, którego na co dzień używam, którego po prostu mam pełną opinię, nie że tak na przykład dostałem 2 tygodnie do testów, jak dużo serwisów takich geekowskich robi i po 2 tygodniach ocenia taką wersję testową, bo później musi oddać, Tylko to będą rzeczy takie, które używam na co dzień, które są często tanie, na przykład wielu rzeczy nie widziałem recenzji ani ogólnie filmików, czy to na polskiej YouTubie, czy to na przykład w przypadku tej klawiatury i myszki bezprzewodowej, to Acera nie widziałem w ogóle żadnych filmików, czy to po polsku, czy to po zagranicznemu, po angielskiemu, rosyjskiemu, niemieckiemu, czy jakiemuś jeszcze tam, po prostu nie widziałem tych testów żadnych, więc po prostu chcę tą lukę zapełnić takich różnych rzeczy, które są mało popularne. Dlatego na przykład też pewnie monitora będzie recenzja. Zobaczymy jeszcze, czego tam mi się znajdzie, więc po prostu wszystkie tego typu rzeczy chcę też robić. Różne właśnie, żeby nie tylko skupiać się na grach, ale też na różnych akcesoriach komputerowych, może też dla graczy, może jak mi się uda kiedyś z miesiąc czy dwa temu napisałem ze dwie strony recenzji Vity i jakoś tak to porzuciłem, więc może za te rzeczy też się wezmę, ale to wszystko zobaczę, więc chcę robić nie tylko same gry, ale też różne peryferia, nie tylko dla graczy, tylko ogólnie komputerowe. I ostatnim punktem, który się z tymi wszystkimi rzeczami wiąże, jest nowa nazwa kanału, którą chciałbym, żebyście wy wymyślili. To będzie konkurs bez nagród, tak? Chyba że ktoś sobie wymyśli jakąś nagrodę taką w miarę fajną, to może coś tam się nad ten temat pomyśli. No tak więc jak macie jakieś propozycje nazwy dla kanału, ponieważ teraz chcę robić właśnie, żeby nie tylko było to moje, bo kanał się nazywa Mich22ize, a jak nie będzie to tylko twórczość moja, czyli Mich22ize, tak trochę głupio, żeby kanał nazywał się nickiem osoby, a nie tylko jej materiały się tutaj pojawiały. Więc jak macie pomysł na jakąś nazwę, to zapraszam do sekcji komentarzy. Tam na pewno jakąś wybiorę, jeśli się jakieś fajne pojawią oczywiście, a jak nie, to będę musiał ruszyć swoją pustą mózgownicę i coś tam wymyślić. No i to tyle chyba, jeśli chodzi o tego vloga. Nie był on taki krótki, jak myślałem, że będzie. Nie udało mi się tego skondensować jak w miarę, żeby szybko to powiedzieć, tylko się tak rozwlekłem, ale dobra. To tyle, tak więc możecie mi nadsyłać teksty, jak macie fajny głos, możecie użyczać głosów, możecie mi całe materiały podsyłać, jak umiecie wszystkie rzeczy robić. Nie będę wam nic za to płacić oraz będę robić też recenzję sprzętu tutaj różnego komputerowego i możecie mi w komentarzach podsyłać pomysły na nową nazwę kanału. Tak więc to tyle w tym materiale, ja już się z wami żegnam, teraz pewnie będę brać się za recenzję tych słuchawek, później może jak mi się uda w miarę szybko przejść to God of War'a, będzie recenzja trójki, God of War'a trójki Remastered na PS3, w którego teraz gram. No i to tyle z planów na najbliższy materiał, tak więc recenzja słuchawek, God of War'a i wasze materiały, jeśli jakieś mi się na mailu tym pojawią, jeśli jakieś propozycje materiałów mi się pojawią, jakieś teksty czy cokolwiek, to po prostu dogadam się z tym autorem, żeby po prostu było więcej, lepiej, fajniej i bardziej różnorodnie na kanale. Tak więc to tyle. Trzymajcie się, papatki, pio.